Nazywam się Andrzej Twarowski. Pomagam łatwiej, szybciej i drożej sprzedawać swoje produkty i usługi. Na co dzień prowadzę licencjonowane centrum szkoleniowe firmy Sandler Training. Dynamicznie rozwijająca się sytuacja na rynku usług profesjonalnych coraz częściej wymaga od specjalistów wchodzenia w rolę sprzedawcy. Nie są oni rasowymi sprzedawcami. Specjaliści ci sprzedają swoje usługi i rozwiązania, ale absolutnie nie identyfikują się z rolą sprzedażową. Dotyczy to zwłaszcza ludzi, którzy są fachowcami w swojej dziedzinie. Inżynierowie, architekci, prawnicy, doradcy podatkowi, finansiści, deweloperzy, marketingowcy, konsultanci, szkoleniowcy czy coachowie. Posiadają oni specjalistyczną wiedzę, często popartą formalnymi certyfikatami, wykształceniem czy kwalifikacjami. Wielu specjalistom wystarcza fakt, że posiadają imponującą wiedzę i praktykę w konkretnym obszarze. Dobrze znają prawo cywilne, czy mają imponujące doświadczenie we wdrażaniu leanu. Jeszcze inni zagłębiają się w rozwiązywanie najbardziej złożonych wyzwań inżynierskich czy informatycznych. Często wręcz mówią: zostałem konsultantem, ponieważ nigdy nie chciałem sprzedawać. Ci specjaliści bywa, że znajdują się na tak zwanym zakręcie kariery. Awansują w swoich firmach lub zakładają własny biznes. I w pewnym momencie orientują się, nikt mi nie mówił, że będę musiał sprzedawać. Nie po to kończyłem uczelnię, robiłem uprawnienia, studia podyplomowe, żeby teraz wchodzić w rolę Key Account Managera. Nie czują się komfortowo, gdy zakładają garnitur sprzedażowy. Nie czuję się dobrze jako sprzedawca, nie miałem ku temu pewnych predyspozycji. Specjaliści w technicznych lub informatycznych branżach być może identyfikują się z tym stwierdzeniem najbardziej. To samo mogą powiedzieć o sobie księgowi, prawnicy czy finansiści. Ich praca często wymaga głębokiego skupienia lub poświęcenia uwagi skomplikowanym procesom, a typowa rozmowa sprzedażowa lub inicjowanie takiego kontaktu stanowi dla nich bardzo duże wyzwanie. Racjonalnie zdają sobie sprawę, że skuteczna sprzedaż jest niezbędna do rozwoju ich firmy. Często jednak mówią: nie mam czasu na sprzedaż, zajmuję się projektami dla swoich klientów. W rzeczywistości tak jest. Specjaliści poświęcają wiele uwagi projektom, które aktualnie realizują. Poprawki, pożary, uwagi od klientów, nowe wątki. W końcu ktoś musi się tym zająć. Nic dziwnego, że brak czasu na sprzedaż usług nowym klientom. Wysokiej klasy specjaliści najchętniej działaliby według schematu: jestem na tyle dobry w tym, co robię, że ludzie powinni sami zgłaszać się do mnie.
Niestety w tym przekonaniu kryje się pewnego rodzaju pułapka. W każdym biznesie przychodzi taki moment, kiedy obecna baza klientów nie wystarcza, a nowi nie pojawiają się tak po prostu. Wtedy trzeba wyjść na pole bitwy i lepiej być odpowiednio do tego przygotowanym. Sama wiedza fachowa i dotychczasowe doświadczenie mogą nie być wystarczające. Trafia do mnie wielu fachowców, którzy mówili: kiedyś to klienci sami do mnie przychodzili. Najczęstszym powodem konfliktu między rolą specjalisty albo doradcy jest fakt, że owi specjaliści nie mieli odpowiedniego wzorca w sprzedaży. Nie otrzymali profesjonalnej edukacji sprzedażowej zgodnej z ich profesją i doświadczeniem. Sprzedaż nie jest tylko zestawem naturalnych predyspozycji, których brak może kogoś wyeliminować z tej roli. Jest profesją, której można się nauczyć, tak jak bycia inżynierem, prawnikiem czy projektantem. W sprzedaży prowadzonej przez niesprzedawców najbardziej istotne jest nastawienie. To odpowiedź na pytanie, czy pomimo całej niepewności, dotychczasowych ograniczeń jestem w stanie gotów podjąć wyzwanie i zacząć sprzedawać lub zacząć sprzedawać lepiej. Zaprosiłem dzisiaj do programu Wojciecha Gołębiowskiego, członka zarządu firmy SKA Polska, z którym chciałbym rozwinąć wątek sprzedaży przez niesprzedawców. Dzień dobry, Wojtku, witam cię serdecznie.
Cześć Andrzej.
Wojtku, ty jesteś inżynierem z wykształcenia.
Zgadza się.
Zakładam, że kończyłeś Politechnikę. Powiem więcej, wiem, że kończyłeś Politechnikę.
Masz dobrą wiedzę.
Masz <laughs> dobrą wiedzę. Powiedz mi, czy na Politechnice uczą inżynierów, młodych adeptów, jak sprzedawać?
Słowa o tym nie ma. Inżynier nic nie sprzedaje. Ma zaprojektować to, co mu kazali. Ma to zrobić dobrze, ma to zrobić kreatywnie. Wszystko ma działać, a sprzedaje kto inny.
A sprzedaje kto inny.
W ogóle z tym się nic nie dzieje, tak? W świecie politechnicznym. Skądś przychodzi zamówienie, trzeba je zrobić i coś się z tym potem dzieje.
Ty, ja mówiłem o tym, nazwałem to taki zakręt kariery. Ty na takim zakręcie kariery w jakiś sposób się znalazłeś. W pewnym momencie zacząłeś mieć kontakt nie tylko z projektami, zagadnieniami inżynierskimi, ale zacząłeś mieć kontakty z potencjalnymi klientami, prawda?
Tak to trochę wyglądało, bo zacząłem pracę jako typowy inżynier-konstruktor i projektował, tak, prowadziłem właśnie projekty dla klientów, prowadziłem projekty badawcze w ramach różnych międzynarodowych konsorcjów. Powoli jakby z roli konstruktora przechodziłem do roli prowadzącego te projekty.
I w zasadzie nie zorientowałem się, kiedy prowadziłem pół firmy. I to ode mnie zależało, czy będzie nowy klient, czy nie.
Okej, czyli nawet tego zakrętu kariery nie zauważyłeś. Opowiedz, Wojtku, przy tej okazji, bo robicie bardzo ciekawe rzeczy. Opowiedz trochę więcej, czym się zajmujecie.
Jesteśmy zespołem inżynierów, którzy są w stanie realizować bardzo różne usługi badawczo-rozwojowe. Zasadniczo wygląda to w taki sposób, że przychodzi do nas klient, który ma jakiś produkt, chce go albo ulepszyć, albo ma tylko pomysł na produkt. Taki fizyczny produkt, tak teraz mówiąc produkt nie jest takie oczywiste, że jest to rzecz, którą można dotknąć. Ma jakieś urządzenie, coś, co można potem sprzedać, używać, znaleźć w sklepie. Chcę go zrobić, chcę zrobić jego prototyp po to, żeby znaleźć inwestora, albo już ma tego inwestora i chce uruchomić produkcję. Siadamy razem, wymyślamy dokładnie, co ten produkt ma robić, co to urządzenie ma robić, tworzymy jego specyfikację, tworzymy kolejne prototypy, opracowujemy technologię produkcji i przez kolejne prototypy dochodzimy do etapu, w którym produkt, urządzenie jest gotowe do wytworzenia w zadanej skali, w zadanym koszcie i można go sprzedawać.
Okej, czyli troszkę można powiedzieć w pewnym oczywiście uproszczeniu, że od pewnego pomysłu poprzez projekt do realizacji, do też wyprodukowania produktu, który jest sprzedawalny. Wróćmy do tego wątku, o którym mówiłeś, że w pewnym momencie nawet się nie zorientowałeś, że pół firmy zależy od ciebie. Jak wtedy wyglądało twoje nastawienie do sprzedaży?
Nie cierpiałem sprzedaży i nawet nie wiedziałem, że to robię, tak? Klienci byli, tak jak mówiłeś. Było trochę projektów badawczych, które się pojawiały dlatego, że sobie wyrobiliśmy pewną renomę tych, co odwalają czarną robotę. Byli klienci, którzy trafili do nas jakoś, tak, z książki telefonicznej, z strony internetowej, zostawali, polecali dalej, więc w zasadzie sprzedażą nie zajmowałem się w ogóle.
Albo tego tak nie nazywałeś?
Zdecydowanie tego tak nie nazywałem.
Okej. No dobrze, to jeszcze tak trochę uogólnię, za chwilę wrócimy do twojej historii, podejścia, być może jakiejś zmiany w nastawieniu do sprzedaży. Czy ten syndrom, o którym mówiłem, że specjaliści, akurat pewnie najbliższy tobie jest grono środowiska inżynierów, zgodziłbyś się z taką hipotezą, że wielu inżynierów, wielu ludzi, którzy mają przede wszystkim fachową wiedzę, nie cierpią tej roli sprzedażowej, nie chcą w nią wchodzić, jest ona dla nich trudna, niekomfortowa?
Zdecydowanie tak, a dodatkowo kojarzy się ze wciskaniem ludziom tego, czego oni nie chcą kupić, więc zawsze handlowiec, sprzedawca się przynajmniej w tym środowisku inżynierskim kojarzy z natrętnym, namolnym, telefonicznym, czy najczęściej wciskaniem czegoś.
Czyli takim typowym sprzedawcą, który pewnie wielokrotnie do tych inżynierów dzwonił. Ja pamiętam, Wojtku, nie wiem, czy ty pamiętasz, że kiedyś zobaczyłem twój wpis na jednym z portali społecznościowych, gdzie pisałeś, że szukasz handlowca, szukasz sprzedawcy. Pamiętasz ten moment?
Ja napisałem nawet, że nie wiem, kogo szukam, nie wiem, jak nazwać tego, kogo szukam, bo potrzebuję kogoś, kto będzie sprzedawał, ale też kogoś, kto zaprojektuje tą sprzedaż, kto wymyśli, jak to robić, jak określić kanały klientów. Także nawet nie wiedziałem, jak nazwać tę rolę, której szukam. Już nie mówiąc o posiadaniu kompetencji, żeby ocenić, czy taka osoba będzie właściwa.
Okej, okej. A jak teraz, jakbyś opisał swoje aktualne nastawienie do sprzedaży?
Wiesz co, pogodziłem się z tym, że sprzedaję, że jestem sprzedawcą. Mam z tego nawet przyjemność, co mnie nawet zadziwia czasami, zwłaszcza kiedy sprzedaż się udaje. Myślę, że ta świadomość tego bardzo dużo zmieniła w nastawieniu, zwłaszcza w połączeniu z wieloma technikami, których mnie nauczyłeś. Potrafię myśleć o dwóch rzeczach naraz, tak? Podczas rozmowy z klientem, czy podczas jakiegoś przygotowania dla niego projektu, oferty. Jeden z tych toków myślenia to jest ten czysto techniczny, tak? Jakie tutaj robić, jak zaprojektować to urządzenie, jak znaleźć odpowiednie kompromisy pomiędzy dobrym i tanim i tak dalej. A z drugiej strony to myślenie sprzedażowe, jak pokazać tą pracę, którą wykonuję, jak już na etapie przygotowania oferty, tak? Wykonuję pewną pracę myślową za tego klienta, dla tego klienta, właśnie znajdując te kompromisy.
I w jaki sposób go przekonać finalnie do...
W jaki sposób go przekonać, jakie znaleźć dla niego argumenty, niekoniecznie techniczne albo bazujące na technicznych, ale budujące odpowiedni łańcuch konsekwencji, który może być dla niego zrozumiały.
Wojtku, dziękuję ci bardzo. Bardzo chętnie bym rozwinął wątki, ale czas telewizji jest nieubłagalny. Bardzo ci dziękuję za udział w naszym programie. A Państwa serdecznie zapraszam do oglądania kolejnych odcinków programu Polubić Sprzedaż.
Dziękuję Ci również.